Odpalamy protokół łzy czarnej mamby. Stało się coś, co przez dwadzieścia lat historii Tańca z Gwiazdami wydawało się absolutnie niemożliwe. Coś, co wstrząsnęło posadami polskiego showbiznesu. Coś, co sprawiło, że miliony Polaków przed telewizorami przetarły oczy ze zdumienia. Iwona Pavlović płakała! Tak jest, dobrze słyszycie. To nie jest ustawka, to nie jest żart. Czarna mamba, królowa lodu, bezlitosna sędzina, której lodowate spojrzenie i niskie noty przez dwie dekady łamały serca i kariery największych polskich gwiazd, zalała się łzami. Na żywo, na wizji. Co mogło doprowadzić do tak historycznego i bezprecedensowego wydarzenia? Czy to był pocałunek Kaczorowskiej? Czy to była awantura z Ewą Minge? Nie! Powód był znacznie bardziej ludzki i, co tu dużo mówić, poruszający. Podczas jubileuszowego odcinka, kiedy na parkiecie w tanecznym hołdzie dla programu wirowali inni jurorzy i prowadzący, kamera pokazała twarz Iwony, a po jej policzkach płynęły łzy. Prawdziwe, szczere łzy. Wzruszona, łamiącym się głosem wyznała, cytujemy ten historyczny moment, tak bardzo chciałam zatańczyć na parkiecie. Okazało się, że królowa, ikona tańca, również miała wziąć udział w tym specjalnym występie, ale jak to w tym sezonie bywa, dopadła ją klątwa tańca z gwiazdami. Niedawna poważna kontuzja nogi uniemożliwiła jej występ. I w tym jednym, krótkim momencie zobaczyliśmy coś niezwykłego. Zobaczyliśmy, że pod tą całą twardą, czarną skorupą czarnej mamby kryje się człowiek. Prawdziwa tancerka z ogromną pasją, która w tamtej chwili cierpiała, bo nie mogła robić tego, co kocha najbardziej. To jest, proszę Państwa, jeden z najbardziej autentycznych i poruszających momentów w historii tego programu. Zobaczyć łzy w oczach kogoś, kogo przez dwadzieścia lat uważaliśmy za osobę bez serca. To jest dowód na to, że ten program, mimo tych wszystkich afer i ustawek, potrafi jeszcze generować prawdziwe ludzkie emocje. My w Alercie Celebrycki, cynicy z natury, jesteśmy w szoku i musimy to przyznać z ręką na sercu, jesteśmy też trochę wzruszeni. To było po prostu ludzkie. Ale oczywiście zaraz potem włączył nam się nasz cynizm i zadaliśmy sobie pytanie, czy te łzy to na pewno były szczere? Czy może to jest nowa, genialna strategia Czarnej Mamby? Skoro nie mogę być już tą najgorszą, to teraz będę tą najbardziej wzruszającą? Z nimi nigdy nic nie wiadomo. Co myślicie o tym historycznym momencie? To był piękny i autentyczny wyraz emocji? Czy może jednak gra pod publiczkę, żeby ocieplić swój wizerunek? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo ten sezon jest jak roller coaster.